Cześć! Mamy tutaj czworokąt ABCD opisany o promieniu długości 2. Wiadomo, że AB równa się 5, to tu zapiszmy sobie 5 i CD jest równe 3,4. I mamy obliczyć pole tego zacieniowanego obszaru. No to najłatwiej pole tego obszaru to będzie obliczyć, że także policzyć pole całego tego jakiegoś czworokąta naszego i odjąć pole koła. I wtedy będziemy mieli pole zacieniowanego obszaru. Jeśli wiemy, że promień jest równy 2, ja tu zobaczcie, narysowałam promienie wszędzie. Tutaj jest 2, 2, 2 i 2 i one oczywiście pod kątem prostym spadają do podstaw, czyli to będzie kąt prosty. I podzieliłam ten czworokąt na takie trójkąty, które widzicie są od środka okręgu do wszystkich wierzchołków i każdy taki trójkąt ma swoją wysokość, a ta wysokość to jest promień. No i co jeszcze możemy powiedzieć? Mamy boki, potrzebujemy jeszcze pewnie naszego czworokąta. Tu możemy sobie oznaczyć niewiadome A i B. I jeśli dało się w ten czworokąt wpisać koło albo okrąg, no to wiemy, że sumy boków przeciwległych są równe sobie, czyli A plus B to będzie 5 dodać 3,4, czyli to jest 8,4. I teraz pole koła możemy już od razu policzyć, bo znamy promień, czyli mamy pi razy 2 do kwadratu, czyli 4pi. No to spróbujmy policzyć teraz pole czworokąta. Tego pole czworokąta będzie się składało z czterech trójkątów. Czyli zacznijmy od trójkąta tego na dole o podstawie AB, czyli 1 druga razy podstawa razy wysokość 2. Dodamy teraz, idziemy dookoła. Może zgodnie ze wskazówkami zegara, czyli będziemy teraz w tym trójkącie, który ma podstawę AD, czyli u nas ona jest oznaczona A, czyli 1 druga A razy wysokość, czyli razy 2. Tutaj dodamy sobie następny trójkąt, czyli 1 druga razy 3 i 4 razy 2 to jest wysokość. I jeszcze ostatni trójkąt, 1 druga razy B razy 2. I teraz będziemy upraszczać. Zobaczcie, dwójki nam się wszędzie poskracają, bo akurat wysokości też są równe 2. Tak. I mamy tutaj tak 5, dodać A, dodać 3,4 i dodać B. A wcześniej już sobie zapisaliśmy, że A dodać B to jest 8,4. Czyli możemy sobie tutaj zapisać, że tutaj tak 5 plus 3 i 4 to jest oczywiście 8 i 4 i jeszcze dodać 8 i 4, czyli pole naszego czworokąta to jest 16 i 8. I teraz pole tego, powiedzmy, zamazanego, tak sobie to oznaczymy, będzie równe cały czworokąt 16 i 8 odjąć pole koła, czyli odjąć 4pi.